Co jeżeli bym powiedział, że istnieje straszna wersja Minecrafta, która posiada straszną postać, a nie straszne dźwięki tylko i która no jest po prostu straszna i w dzisiejszym odcinku możemy się przekonać, czy ta wersja rzeczywiście jest straszna i zapraszam do oglądania tego odcinka, więc no. Error 422.exe. Nie, to nie chodzi .exe, tylko tu chodzi o Error 422, bo to jest wersja. Dobra. No, nagrywa się. No. <laughs> Okej, głowy nie mamy. To jest stara wersja Minecrafta. To jest wersja 1. Uuu. Dobra. Ten pasek mi bardzo
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
bardzo dużo informacji mi daje, co nie? No, bardzo. Dawaj mi kurczaka. Nice.
Nice.
Dobra, idę. Ogólnie czemu to jest czarne? Co tu się stało? Sas. O, żelazo. Dużo żelaza. Szczęście 2-0. W sumie. To idę to przepalić. W sensie muszę zrobić piec. Nice. I muszę przepalić. A, odwrotnie. Ale jestem mądry. Robimy drewno, robimy. Drzwi. Weź to tak. Kurde, to mój sąsiad słucha. Yo.
Zbroja nie... Ogólnie to mogę wam powiedzieć, co się stało. Ogólnie to zrobiłem sobie <clears throat> klatę ze skóry. Herobrine mnie zabił. <clears throat> Orężadę wypiłem. A nie, czekaj, to też. To zostajmy tylko przy tym, że zrobiłem skórzaną zbroję. A nie, czekaj, to też. To zostajmy tylko przy tym, że zrobiłem skórzaną zbroję. Tylko klatę. I za chwilę na odcinku będzie coś fajnego, więc nie spoileruję, ale będzie coś fajnego, więc się przygotujcie. Czy nie wiem, czy to będzie fajne, ale będzie coś ciekawego przynajmniej. Ogółem. To ja liczę na to, że tutaj coś się pojawi. Mi na mordę. Bo ja chcę, żeby ten odcinek był nudny. Bo jak będzie nudny, to słabo. Wywalaj. Czyli teraz jak to... A czemu ty się nie palisz, Creeper? Ej, Creeper, czemu ty się nie palisz? Czemu się nie palą, a jest dzień? Coś się ewidentnie popsuło. Ja pierdolę. Czemu taki... To jest najlepsze, że takie dźwięki są serio w Minecrafcie i to mnie przeraża trochę. Jakby coś się stało. Słyszeliście to? Dobra, wiecie co? Może ten ktoś chyba serio chce mnie zabić i ja postanowię sobie tutaj uciec od niego. No jak pójdę pod to drewno. Mam łóżko. No. Villager osadnik. O, mogę iść spać.
I działa. Polecam. No i co, kurna? WTF? Idziemy tam. To są kaktusy. A to jest pustynia. I czy ja widzę tu jakąś strukturę? Ty, ale szczęście, ale fart. Dobra, z moich wyliczeń. To jak widzicie, zginąłem, ale przez co dokładnie? Przez Magic? Co kurde? Dobra, słuchajcie, jeżeli... Ja uważam, że już nie ma sensu w to grać. Ja uważam, że odcinek jest ukończony. Jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie sobie łapki w górę i subscribe. No i możecie napisać, czy ta wersja jest straszna. Ja uważam, że nie. Chociaż czasami się można wystraszyć. Ja się z wami żegnam. Aha. Ja pierdzielę! Ja pierdolę. Zostaw mnie, pedale. Aha.